Uprzejmie Państwa prosimy o subskrybowanie kanału Ckultura. O wielości cywilizacji. Feliks Koneczny. Cywilizacja a religia. Judaizm. Z wieku i urzędu należy się to judaizmowi, żeby od niego zacząć. Jakżeż mylne jest mniemanie, jakoby religia żydowska nie miała historii, stanowiąc coś stałego i niezmiennego w pochodzie wieków. Jak wszystkie ludy ziemi, byli też Żydzi zrazu monoteistami, ale z epoki tej nie posiadamy o nich żadnych wiadomości. Nie sposób wiedzieć, czy wówczas dokonało się w ogóle wyodrębnienie jakiejkolwiek Hebrajów z masy etnicznej protosemickiej. Epoka ta zdana jest na domysły, dla nas tu obojętne. Odkąd występują historycznie w Palestynie, mieli zawsze kilka systemów ujmujących stosunek świata przyrodzonego do nadprzyrodzonego. Należałoby zamiast mówić o religii żydowskiej, używać liczby mnogiej, religie żydowskie. Aż do hellenistycznych czasów przyjmowali rozmaite bałwochwalstwa. Dowodem mnóstwo tekstów biblijnych, zwłaszcza z proroków. Nadto objawiony monoteizm utrzymał się zaledwie u nielicznych osobistości, a prawdziwa tradycja przymierza z Panem sączyła się zaledwie wąskim ponikiem. Cóż robili z objawionego monoteizmu? Katoliccy bibliści dawno już stwierdzili dwoistość religijną u starożytnych Żydów, mówiąc o monoteizmie nieścisłym, o materialistycznym ujmowaniu przymierza. Kołują jednak, używając rozmaitych przewlekłych określeń opisowych. Na braku ścisłego wyrazownictwa cierpi oczywiście ścisłość naukowa. Skoro zaś ogół Żydów uważał stosunek Izraela do Jehowy za kontraktowy, na co panuje powszechna zgoda biblistów, a warunkiem kontraktu, żeby Jehowa protegował Izrael ze szkodą wszystkich innych ludów, przeznaczonych temu na podnóżek, i skoro bliźnim jest tylko współwyznawca, toć widoczne, jako ów Jehowa jest tylko żydowskim Bogiem, a nie Bogiem uniwersalnym. A zatem zachodzi tu wyraźna monolatria plemienna.
Czemuż unikać ścisłego określania rzeczy jednym wyrazem, zwłaszcza że znany on jest w polskim piśmiennictwie naukowym od lat trzydziestych drugich. Zarzucili Żydzi nader rychło swą misję wybrańczą, zarzucili monoteizm i przyjęli monolatrię z mesjanizmem swym materialistycznym, o ile nie grzęźli w politeizmie. Aż do zburzenia Jerozolimy pozostali przy ofiarach krwawych. Zniszczywszy im świątynię, nie przenieśli Rzymianie kultu Jehowy do Rzymu, co stanowi jedyny wyjątek w rzymskich zwyczajach. Gardzili tym kultem, uważali go za coś zbyt niskiego, a ze świątyni nie pozostawili kamienia na kamieniu, także wbrew swemu zwyczajowi. Bo chcieli zniszczyć coś, co uchodziło w ich oczach za barbarzyństwo niegodne wieku Tytusa i Wespazjana. Bo też w świątyni jerozolimskiej brnęło się we krwi ofiarnej po kostki. Na same urzędowe ofiary od gmin ubijało się rocznie tysiąc dziewięćdziesiąt trzy baranki, tysiąc trzysta cielców, trzydzieści siedem dorosłych baranów, trzydzieści dwa kozły. Doliczmy na ofiary prywatne drugie tyle. Otrzymamy dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, a więc po siedem sztuk przeciętnie na dzień zarzynano na ołtarzu. Zapewne bywały dni łagodniejsze, ale za to jak tam bryzgała krew w dniach świąt uroczystych. I to praktykowało się wciąż, chociaż znali też ofiary bezkrwawe i praktykowali je również. Historia zna kilka szczebli ofiarnictwa, gdzieniegdzie zaczyna się ono od ofiar ludzkich, po czym dopiero nastaje okres krwawych ofiar zwierzęcych, a potem następują ofiary symboliczne, ograniczane w końcu do owoców i kwiatów. Utknął tedy Izrael na szczeblu niskim i nie zdołał się go pozbyć, aż dopiero z pomocą rzymskiej przemocy. Do jakiego stopnia mieszały się w Palestynie pojęcia religijne, świadczy druga świątynia publiczna, Królewska Państwa Izraelskiego w Betel, dzisiejszym Betin, o trzy godziny drogi na północ Jerozolimy. Samaria była bowiem stolicą tylko świecką tego państwa, ale religijną Betel. Była ta świątynia nader wspaniale wystawiona, a system ofiar wcale skomplikowany. Jakież to charakterystyczne, że mogą istnieć wątpliwości, jakiej właściwie religii służyła ta świątynia.
Raz stwierdza się tam kult cielca, innym razem rytuał, jaki przypisywało prawo mojżeszowe i kult Jehowy, chociaż odmiennie nazywanego, a tekst u proroka Amosa naprowadza na wniosek, że chodzi o bóstwa lokalne. Po zburzeniu świątyni jerozolimskiej zerwano z ofiarami w ogóle, pozostawiając samą tylko modlitwę. Zerwanie nastąpiło nagle i radykalnie, jak gdyby przodownicy Izraela radzi byli, że mogą się nareszcie od tego kultu wybawić, wycofać. Ogłoszono zasadę, jako ofiary składać można tylko w świątyni jerozolimskiej, co wcale nie wynikało z ksiąg świętych. Odroczono więc ciąg dalszy ofiar do wznowienia świątyni w Jerozolimie, o co nigdy zabiegów nie czyniono, ani się nie czyni. Stan kapłański Aaronitów uznaje się dotychczas i używają pewnych przywilejów w bóżnicach, ale są bez zajęcia. Nie byli nigdy kierownikami religijnymi, lecz tylko ofiarnikami. Kierownikami byli i są uczeni w piśmie, rabini, doradcy prawni w religii kontraktowej, nie posiadający bynajmniej charakteru kapłańskiego. Kapłanem trzeba się urodzić, na rabina trzeba się uczyć. Ani też bóżnice nie posiadają charakteru świątyń, w ogóle nie są domami bożymi. Dom modlitwy może nie tylko założyć ktokolwiek, ale założyciel pozostaje właścicielem i korzysta ze wszelkich praw właściciela. Może nawet pobierać opłaty. Żadnej bóżnicy nie uważają Żydzi za przybytek Boży. Wytworzyła się religia bez świątyń i bez kapłaństwa. Tak samo jest w islamie. Bądź co bądź, różnica zasadnicza z tym, co było dotychczas, zwłaszcza gdy Palestyna traciła coraz bardziej na znaczeniu wobec Golusa, a poza Palestyną zwalniano się od wielu wymagań zakonu. Powstała doktryna, jako zakon cały obowiązuje tylko w ziemi obiecanej, a poza nią o tyle tylko, o ile to jest wykonalne. Wytworzyło się coś nieznanego w żadnej innej religii. Jej względność geograficzna. Prawo mojżeszowe spisane w Pentateuchu jako przykazania Jehowy obejmuje prawo familijne, małżeńskie, spadkowe, majątkowe, umowne, słowem całe cywilne i karne.
Organizację sądownictwa, przewód sądowy, genealogię i wszelkie urządzenia społeczne, przepisy gospodarstwa rolnego i hodowli, orki, żniwa, winobrania, sadownictwa, nawet gniazd ptasich. Określano stosunek do sztuki i nauki, a pomieszczono też przepisy higieniczne. Nie pominięto prawa międzynarodowego, politycznego i urządzeń państwowych. A zatem całe życie zbiorowe ujęte jest w przepisy w Biblii Starego Testamentu. Jest tam cały zrąb i mnóstwo szczegółów cywilizacji żydowskiej. Jest to cywilizacja sakralna. Ubogi jest wielce Stary Zakon w ustępy dotyczące nauk i sztuk. Spotykamy się tylko z muzyką liturgiczną, śpiewem przy lutni i tańcami hieratycznymi. Rzeźba zakazana. O istnieniu malarstwa nie wie się nawet. Z nauk uznają wyznawcy Jehowy prawo. Z matematyki i astronomii to tylko, co potrzebne do obserwacji księżyca. Medycyna potępiona. Jest to więc cywilizacja defektowna, z arcydrobnym zaledwie wyposażeniem umysłowych kategorii bytu. Przybyło atoli drugie źródło religii i cywilizacji żydowskiej – Talmud. Olbrzymie dzieło zbiorowe, pochodzące od dwóch tysięcy rabinów w ciągu czterech stuleci. W wiekach od drugiego do szóstego po Chrystusie. Można śmiało powiedzieć, jako nie ma takiej rzeczy na ziemi i niebie, o której by tam nie dysputowano, lecz zawsze wyłącznie tylko ze stanowiska sakralnego. Są to komentarze do zakonu, czyniące go jeszcze bardziej szczegółowym. Nie ma takiego zakamarka życia, który by nie był ujęty przez Talmud w kluby przepisów, rzekomo od Jehowy pochodzących. Cywilizacja żydowska stawała się jeszcze mocniej sakralną. Ale Żydzi rozsiedlili się po szerokim świecie wcześniej, nim powstał Talmud. Nie wiedzieli nic o jego powstaniu Żydzi z najdawniejszych przymusowych osiedleń asyryjskich, perskich, niektóre gałęzie emigracji w państwach diadochów, podobnież w Arabii, w Indiach, w Abisynii, na Kaukazie, tudzież na pewnych wybrzeżach afrykańskich. Nieznajomość Talmudu stanowi najpewniejszą legitymację starożytności ich osiedlenia. Istniał rozległy golus beztalmudyczny, gdyż przedtalmudyczny.
Obok tego są tacy, którzy Talmud wprawdzie znają, lecz go nie uznają. Jest to tak zwane karaimstwo, którego geneza już w połowie ósmego wieku w samejże Babilonii, gdzie Talmud powstawał, aż do końca wieku dziewiątego. Powaga Talmudu była mocno zachwiana, po czym nastały wahania, coraz korzystniejsze dla talmudystów. Walka o Talmud stoczyła się głównie w uniwersalizmie arabsko-żydowskim. Karaimi pierwsi zaczęli pisywać po arabsku. Talmudyści zmuszeni byli naśladować ich w tym przyswajaniu sobie wiedzy świeckiej z kultury arabskiej. Od połowy dwunastego wieku filary wiedzy żydowskiej znajdują się już w obozie talmudystów. Karaimi pierwsi godzili się na równouprawnienie kobiety w prawie familijnym, z czego wyniknęła następnie monogamia, proponowana przez nich i wcześniej faktycznie wprowadzona. W jedenastym wieku naśladowali i ten przykład talmudyści w Alzacji, gdzie rabin Metzu Gershon obłożył klątwą Żydów, którzy by narzucali żonie rozwód wbrew jej woli, a z przepisu tego wyłoniła się również monogamia. Czyż nie różnią się od siebie cywilizacja monogamiczna i poligamiczna? A jednak nie rozszczepiła się cywilizacja żydowska. Zakon zezwala tylko na poligamię, ale jej nie nakazuje, a monogamii nie zakazuje. A zatem zakon pozostawał nietknięty i nie uwłaczało to sakralności cywilizacji. Tymczasem wyłoniło się trzecie źródło religii i cywilizacji, wciąż sakralnej – kabała. Zaczęła się w wieku ósmym lub dziewiątym po Chrystusie, od nauki o tajemnych mocach liter świętego abecadła hebrajskiego. Następnie przyłączyła się gematria, grecka rozrywka wzięta poważnie przez kabalistów, a polegająca na specyficznych działaniach liczbami, które wyrażano głoskami alfabetu. Potem przybyła doktryna systematycznych układów przymiotów boskich, z czego rozwinęła się filozofia kabalistyczna. Dziwnie bliska braminizmu. Awatary. Kabała przyczyniła się do podtrzymania Talmudu, zasłaniając zawarte w nim niedorzeczności kabalistyczną interpretacją, a wtedy wszystko okaże się rozumnym i świętym. Rabbi Nachman, żyjący w latach tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc dwieście siedemdziesiąt, podjął się tego i głosił, jako kabała jest nauką najświętszą. Zasadniczą księgą kabały żydowskiej jest Sohar, pióra Mojżesza ben Szemtoba z hiszpańskiego Leonu, żyjącego w latach tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc trzysta pięć. Kabalistyka uprawiana była zrazu w szczupłych gronach uczonych jako ponętna filozofia, wiodąca do opanowania przyrody, do wydawania jej rozkazów.
A gdy spopularyzowała się wiara w oddziaływanie na świat zewnętrzny tajemnymi sposobami, religijnymi, a zatem dostępnymi tylko dla Żydów, do czegóż miałby Żyd użyć tej władzy, jeśli nie do przyspieszenia przyjścia Mesjasza? Pozyskała też kabała serca i umysły rzekomymi częściowymi realizacjami Mesjasza z pomocą mężów mesjanicznych, mesjaszów lokalnych. Urojenia kabalistyki zastosowane do mesjanizmu miały nabyć znaczenia praktycznego. Zanim to atoli nastąpiło, podjęto się przystosowywania Talmudu do nowych warunków bytu w Golusie. Od trzynastego wieku skracano ogrom tych ksiąg, opuszczając, co mogło było tyczyć się tylko Palestyny, tudzież to, co żadną miarą wykonywać się nie dało, a skracając wywody uczone do samych niemal rezultatów, do nakazów i zakazów. Rozpoczęły się te prace od słynnego Majmonidesa, żyjącego w latach tysiąc sto trzydzieści pięć do tysiąc dwieście cztery, który ostatecznie zadał ciosy karaimstwu i trwają aż do połowy wieku szesnastego. W roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym wykończył rabin jerozolimski Jakub Karo opracowanie Talmudu pod tytułem Szulchan Aruch, uzupełnione uwagami współczesnego rabina krakowskiego Iserlesa, żyjącego w latach tysiąc pięćset dwadzieścia pięć do tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa. Ta księga obowiązuje dotychczas. Wszystkie prace talmudystyczne nowszej doby na niej się opierają. Tysiąc lat przegradzało duży Talmud od małego, od Szulchan Arucha, obecnie już lat tysiąc czterysta. Do dnia dzisiejszego wymaga się w imię religii, żeby cały tryb życia urządzić sobie według przepisów sprzed półtora niemal tysiąca lat, bo niewyczerpalną jest ich moc sakralna. Możemy stwierdzić, że Szulchan jednak głosi monolatrię. Jehowa występuje jako wróg całej ludzkości, a opiekun tylko ludu żydowskiego. Bliźnim jest tylko Żyd, a wynikający z tego wniosek dwojakiej etyki występuje w Szulchanie jeszcze jaskrawiej. Czyż to monoteizm? Ale w kabale kurczyło się pojęcia Boga jeszcze bardziej. Cudaczna spekulacja miesza się z praktyką najgrubszego zabobonu. A w sam raz równocześnie z Szulchan Aruchem powstaje kabała, sama zwąca się praktyczną. Maszit. Ujęta w systemie także w Palestynie przez Izaaka Lurię, żyjącego w latach tysiąc pięćset trzydzieści cztery do tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa. Obmyślono sposoby oznaczenia czasu, kiedy zjawi się Mesjasz, a wraz z nim i żydowskie panowanie nad całym światem.
Wyznaczano kilka razy wyraźnie daty tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem i najważniejsza tysiąc sześćset czterdzieści osiem. Tymczasem na przełomie wieków szesnastego i siedemnastego pojawił się nowy wynalazek mający przyspieszyć Mesjasza. Najsłynniejszy z uczniów Iserlesa, Rabbi Jakub, zwany następnie w Pradze Polakiem, opracował nową metodę nauki i modlitwy, tak zwany pylpul. Polega to na ciągłych ruchach całego ciała, a zwłaszcza należy wywijać prawą ręką zaciśniętą pięścią, z kciukiem wyprężonym ukośnie. Rozmaicie niewtajemniczonym tłumaczono i tłumaczy się dotychczas znaczenie tego ruchu, zwłaszcza wobec goimów, nie Żydów. Prawda zaś w tym, że pylpul pozostaje w związku z pewną gałęzią kabały, która odmiennością płciową wyjaśnia nawet świat nadprzyrodzony. Wymyślano zaś w tym kierunku teorie coraz śmielsze, które tu pominę. Pomiędzy kabalistami w Polsce poczęła dominować stara doktryna o Szechinie, niewieścim pierwiastku wśród przymiotów boskich i na tej nauce oparł się za Augusta trzeciego Sasa rabbi Eliezer na Wołyniu, założyciel hasydyzmu. Stwarzał przy tym religię na wesoło, bo cóż może być Jehowie przyjemniejszego jak wesołość ludu wybranego. Przeniesiono wesołe modły nawet do bóżnicy i stąd przysłowiowy bóżniczy rejwach. Zgorszeni talmudyczni Miznagdim ciskali klątwy, a potem musieli ustępować z całych prowincji. Tylko do Wilna nie dopuścił hasydyzmu słynny uczony Eliasz, twórca nowej szkoły, ojciec duchowy litwactwa. Wybrańcom Bożym w hasydyzmie, cadykom, przypisano wpływ stanowczy na sprawy ludzkie i przyrodę. Cadyk jest cudotwórcą i lokalnym mężem mesjanicznym. Jest to koncepcja rozdrobnienia mesjanizmu. Równocześnie atoli mieli już Mesjasza wschodni Sefardim, potomkowie dawnych wygnańców hiszpańskich. Zapowiedziano jego przyjście na rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy i tym razem zjawił się. Był nim dla kabalistów wschodnich Sabataj Cwi, który ogłosił się wcieleniem Tory. W Polsce pozyskał sobie zwolenników już od roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego szóstego. Wcielenie Tory stało się dziedziczne, przeszło na syna i wnuka Sabataja do roku tysiąc siedemset czterdziestego. Dalej dziedziców krwi nie stało, ale idea sama przeszła na Jakuba ben Jehudę ben Lejba z Czerniowiec, znanego w historii pod imieniem Franka.
Ten działał w Turcji przez lat piętnaście, po czym w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym przeniósł się do Polski. Sabataj i wszyscy jego następcy nakazywali monogamię. Frank trafił w Polsce na zaciekłą walkę Talmudu z Soharem. Frankiści posunęli się do tego, iż publicznie zarzucali talmudystom mordy rytualne. Frank zjednywał sobie na wszelkie sposoby łaski dworu i wyższego duchowieństwa, a w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym przyjął chrzest wraz z dwudziestoma czterema tysiącami zwolenników. Chodziło o to, żeby otrzymać na Podolu znaczny płat kraju we własny zarząd, boć Mesjasz musiał wreszcie gdzieś królować. Był to pierwszy pomysł Judeopolonii. Byłby się powiódł, gdyby Frank nie był zrywał z talmudystami, którzy zemścili się i doprowadzili do tego, iż Franka internowano w twierdzy częstochowskiej, skąd dopiero w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim powiodło mu się wyjechać do Niemiec. Ale spekulacje kabalistyczne przenikały coraz bardziej do talmudystów, a od Rebby Nema z Przysuchy, zmarłego w tysiąc osiemset siedemnastym, sprzęgło się studium kabały i Talmudu w jedno, i to na tle hasydyzmu. Powstawała w Polsce jakowaś synteza wszystkich rodzajów żydostwa. W zasadzie uznawanie Tory nie pociąga za sobą uznawania Talmudu, a kto uznaje Talmud, nie musi uznawać kabały i nie każdy kabalista musi być hasydem. Wytworzyły się też na szerokim świecie cztery działy żydostwa, których schemat jest następujący. O linii na tej tabelce od pierwszej do czwartej można sądzić dwojako, czy przedstawia ona rozwój, czy też cofanie się i czy to jedna religia, czy cztery. Jeżeli mimo wszystko jedna, cóż tu stanowi więź wspólną? Tylko mesjanizm, wiara, że wszystko musi się skończyć opanowaniem świata przez Żydów. Innej wspólnoty tu nie ma. Gdzie i w czym zresztą wspólność hasydyzmu i choćby kabały z Pentateuchem? Uznają wszyscy Torę, lecz nie z niej wyrośli. A jeżeli do niej się zwracają, ma to również podłoże mesjaniczne. Tam źródło sakralnego wywodu mesjanizmu. Przez wszystkie wieki i poprzez wszystkie zmiany i odmiany nie przestawała cywilizacja żydowska nigdy być sakralną.
Przepisy uboju i kuchni koszer obowiązują bez zmiany i również nie ma zmiany w dwojakiej etyce. Słyszy się nieraz, że załatwił się już z tym neojudaizm. Nieprawda. Twórca rzekomego neojudaizmu, Mendelssohn, żyjący w latach tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć do tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, przybrał tylko judaizm z formy nowoczesnego życia i nic więcej. Był doskonałym talmudystą, a jego podręczny kodeks prawa żydowskiego, wydany w tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku, nie ustępuje nic a nic z Talmudu, ani nawet nie cofa się przed dwojaką etyką. Rzekomy neojudaizm dostarczył tylko nowych form staremu duchowi talmudycznemu. Zresztą w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym orzeczono w Niemczech, co następuje. Ten tylko jest Żydem, kto skrupulatnie spełnia przepisy rabinów średniowiecznych, Szulchan Aruchu i jego komentatorów. Ci, którzy to ogłosili, ubrani byli w tużurki, a w bóżnicach mieli organy. Podobnież w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym uczony prawnik Auerbach uznał prawo Talmudu prawem boskim, a za naszych dni literatura żydowska języka niemieckiego oświadczyła się nawet za hasydyzmem, Buber tysiąc dziewięćset ósmy. A macki hasydyzmu sięgnęły już do Anglii. Tam stare rody żydowskie języka angielskiego zwracają się na nowo do żydowskiego sakralizmu. Cywilizacja żydowska była i jest sakralną. Jeżeli chcesz poszerzyć swoją wiedzę, wejdź na capital book kropka p l i kup książki w pakiecie.